Cześć, witajcie ponownie. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam pewną grę, którą odkryłem zupełnie przypadkiem podczas przygotowywania się do mojej, nazwijmy to, recenzji PlayStation VR 2. Żeby dać Wam troszeczkę kontekstu, jako użytkownik Oculusa Questa 2 i jednocześnie fan wyścigów, cierpię z tego powodu, że na tej platformie nie ma zbyt wielu wyścigów. I jakimś mojemu zdziwieniu nie było końca, jak się okazało, kiedy znalazłem jedną z gier. Dosyć dawno, też przyznam, że dosyć dawno nie zaglądałem na Oculusa w poszukiwaniu <laughs> wyścigów i nie przeglądałem też sklepu swoją drogą. Ale teraz właśnie na potrzeby recenzji postanowiłem poszukać jakiejś ścigałki, żeby móc odnieść się w treści recenzji do tego. I znalazłem jedną. Nosi ona tytuł, tak jak widzicie w tle teraz, Grid Legends, czyli jest to port dosyć, dosyć sympatycznego arcade racera, powiedzmy, z dużych konsol, przy którym spędziłem całkiem sporo miłego czasu. Chciałbym wam pokazać, jak ta gra wygląda, bo to będzie moje pierwsze odpalenie, natomiast kiedy przeglądałem sklep, pojawił się tam trailer, który obejrzałem. I bardzo zdziwiłem się, jak ta gra wygląda na Oculusie Questie 2. I myślę, że poznałem też odpowiedź na pytanie, dlaczego tak mało racerów jest na tej platformie. Chciałbym was teraz zaprosić właśnie na moje pierwsze wrażenia z gry, które będą towarzyszyć pierwszemu odpaleniu tej produkcji na moich goglach. Materiał, od razu uprzedzam, będzie cięty, bo mam dosyć spore problemy z rzuceniem obrazu z gogli w dobrej jakości na OBS-a, żeby jednocześnie nagrywać siebie, tak jak w przypadku poprzednich pierwszych wrażeń, tak i teraz. Więc to będzie cięty materiał i zmontowany, aczkolwiek zasada jest ta sama. Pierwsze odpalenie, pierwsze wrażenia i moje wnioski i obserwacje dzielone się na żywo. Także nie przedłużając, pozwólcie, że teraz nastąpi małe cięcie, gdyż muszę ustawić nagrywanie materiału w Oculusie. Odpalając grę, wita nas oczywiście logo Electronic Arts i Codemasters, czyli twórców gry. Gra jest w języku polskim. Ciekawostka jest taka, że to jest chyba jedno z najwięcej ważących gier na Oculusa, bo zajmuje aż 31 giga. Jest to naprawdę olbrzymia ilość, zważywszy na to, że mój model Oculusa to jest ten z najniższą ilością dostępnych danych. Więc powiem szczerze, że musiałem wywalić większość gierek, jakie miałem zainstalowane, żeby móc zagrać w tą grę, w ten konkretny tytuł. Co już jest dosyć no, wkurzające, bo będę musiał żonglować, jeżeli się zdecyduję grać w tą grę oczywiście dłużej, będę musiał żonglować tytułami, jakie mam zainstalowane na konsoli. No bo w sumie nie ma co ukrywać, że Oculusa to traktuję jako konsolę. Zresztą, o, i właśnie, i to jest, moi drodzy, jeden z powodów, dla których
Okay, 22, there's too much debris on track.
Oculus Quest cierpi na małą ilość gier wyścigowych.
We need you to come in. That's a negative. Do not retire the car. I repeat, do not retire.
A jeśli już są jakieś, no to wyglądają one,
Pado, I'm seeing significant damage to 22. And no response from Yume. Is she okay?
jakby to powiedzieć, mało zadowalająco.
Medics are on the scene, that's all I know. Keep me updated.
Teraz ja nie kieruję.
Can you confirm race strategy? Look, half the field can't finish 22, we're in the points.
Gaz, hamulec są pod spustami, co jest no, normalne przy
22, finish the race.
wyścigach i do tego przyzwyczaiły nas normalne wyścigi na dużych konsolach, ale gdy tylko spojrzymy na oprawę, słuchajcie, no to ja nie wiem, czy gry na PS1 tak wyglądały, nie?
Go, go.
Zobacz, no kurde.
Okay, 22, keep pushing. We can't see any malfunctions.
Są gołe tekstury <laughs> prawie, że ja pierdykam.
Get over the line.
Naprawdę przeżyłem olbrzymi szok, jak pierwszy raz zobaczyłem to już na tym trailerze, który pojawia się w tym w sklepie, zdaje się.
Come on, you're doing great, 22.
I stwierdziłem, że muszę sprawdzić, bo nie wierzę.
You can do this.
Gra jest dodatkowo dosyć droga, bo kosztuje aż $29. Teraz akurat jest, znaczy ja przynajmniej otrzymałem Oculus, znaczy ogólnie Meta wysyła co jakiś czas kody zniżkowe. W tym wypadku kupiłem z 30% zniżką, czyli wyniosło mnie to około $20. Bo w sklepie Oculusa ceny są w dolarach. Czyli na nasze to około tam 100 zł. Nie? Postanowiłem to zainwestować, bo ta gra moim zdaniem zasługuje na to, żeby ją pokazać, jak ona wygląda, kurczę, na sprzęcie takim jak Oculus, czyli sprzęcie, który posiada telefoniczne, że tak powiem, bebechy i podzespoły.
Final few turns now. You got this. Just keep it steady.
I ta gra nie wygląda, słuchajcie, nawet w połowie dobrze tak, jak powiedzmy flagowe ścigałki na zwykłych telefonach. Nie, nie wiem, jak Real Racing, czy no nie wiem, co tam teraz jest na topie, bo akurat w tym temacie nie siedzę, nie? Ja rozumiem, że to musi być wyświetlane podwójnie, ta każda klatka animacji, więc to też jest ograniczenie. No ale ja pierdykam, słuchajcie. Co tu się dzieje, to ja po prostu nie wiem, nie?
Będę przewijał te filmiki, bo to są te same filmy dostępne z tego, co jest w podstawowej wersji na konsoli, na stacjonarnych konsolach. Co ciekawe, możecie spodziewać się porównania graficznego, jakie zrobię, pewnie jeszcze dzisiaj, na moim głównym kanale. Więc zaciekawionych odsyłam właśnie na ten kanał.
Please make your way to your seats for this driver showcase event. It's a great day for it, and our racers are raring to go and eager to impress.
Ale co tu się odpierdziela, moi mili? O nie, tutaj troszeczkę lepiej to wygląda, bo już jakieś ładniejsze kolorki. Jakieś ładniejsze ten... Jeździ się całkiem spoko, nie? Na tych... Gaz, hamulec pod spustami i lewą gałką sobie sterujemy. No i rozglądamy się dowolnie, nie? Tylko zauważcie, że tutaj mamy... O, jeszcze a propos, że tutaj niby lepiej wygląda. Zauważcie, że tutaj mamy płaski ekran. To jest, słuchajcie, dwa, znaczy, no płaski, no to nie jest 2D <laughs> oczywiście, ale naleśnikowa wersja. Podoba mi się to określenie. Nie wiem, kto wymyślił, ale propsy temu, kto to zrobił. Bardzo fajnie to wygląda. No i teraz przesiądziemy się za kierownicę naszego bolidu. To swoją drogą jest... Tu pozwólcie, że będę trzymał sobie głowę dosyć prosto, bo akurat upiekę dwie pieczenie przy jednym ogniu i nagram sobie do porównania materiał. O kurczę, zagapiłem się.
Okay, let's aim to place in front of Vega. He's been having some good races recently.
No ja pierdy. Strasznie wygląda ta gra. To jest coś, co... No powiedzmy, że jest nawet płynne to, nie? Bo to jak na takie bebechy, to mimo wszystko ta animacja trzyma. Zresztą no nie, są dropy, kurczę, są chrupnięcia. Co prawda nagrywam teraz natywnie przez hełm, więc to też może wpływać troszeczkę na płynność. Tym bardziej, że zmieniłem proporcję ekranu ze standardowego tego kwadracika na 16:9. Więc to też troszeczkę wpływa na pewno na wydajność sprzętu. Mimo to no da się grać, nie? Ale kurczę, gry na PS2 tak nie wyglądały, nie? Gran Turismo lepiej wygląda, kurczę. No nie, no nie, w sumie to śmiem twierdzić, że Gran Turismo na PS2 wyglądało lepiej, autentycznie. Aż z ciekawości chyba sobie odpalę jakieś. Znaczy, model jazdy jest spoko, nie? To jest w sumie chyba ten sam, który jest w podstawce.
Okay, you're looking good. Let's stay in front of Vega.
Tylko te kolory takie czarne, szarobure, kurde, poszarpane ten krawędzie. No płynność to nie jest zapewnione stałe 60 klatek niestety. Tu widać dropy, kurczę, poniżej jest. Ale nie robi się też, mdło się nie robi człowiekowi, więc to też jest plus.
<laughs> Mówię, warto zobaczyć tą grę w akcji, żeby wiedzieć, jak to... Ja podejrzewam, że to jest właśnie ta wydajność tego sprzętu jest jedną z ogromnych przeszkód na wrzucanie gier wyścigowych na Oculusa. Bo serio ze świecą szukać jakichś takich symulatorów, no to jest arcade, powiedziałbym, bardziej niż symulator. Ale mimo wszystko, no to jest jakaś tam namiastka, powiedzmy, nie wiem, no Need for Speeda czy tym podobnych gier, nie? I tego brakuje na Oculusie i to strasznie. Bo głównie mamy strzelanki, jakieś tam ruchowe rzeczy i tak dalej, jakieś doświadczenia, a brakuje takich hardkorowych tytułów, co no tutaj teoretycznie by się łapał pod to, jednak performance i ogólna prezencja tego tytułu, prezentacja tego tytułu jest no dyskusyjna i pozostawia wiele do życzenia.
All right, one lap left. Keep your position ahead of Vega.
No. Mówię, na pewno warto, jeżeli komuś tam nie szkoda i kolekcjonuje sobie takie ciekawostki, to jak ja na przykład, to warto sobie zainwestować i mieć to po prostu w bibliotece. Aczkolwiek no mogło być tańsze, bo raz, że zajmuje od cholery miejsca, co mówię, przy moim 64 giga pojemności to jest naprawdę, wymaga wielu wyrzeczeń, nie? Nie wyrzuciłem Beat Sabera, bo by mnie moja Kaśka ten <laughs> własną ręką by mnie zadziałała. <laughs> Ale no mówię, zgram materiał i chyba to powędruje w oczekiwaniu na lepsze czasy, nie? Może jakieś porównanie, jak jakaś inna gra się pojawi, ewentualnie jak wyjdzie trzeci Oculus Quest i zobaczymy sobie, czy zaoferuje jakieś ulepszenia, bo podejrzewam, że no muszą być lepsze bebechy tego, nie?
Right, nice driving today. I'd be shocked if it didn't catch Addo's eye.
A w sumie to jestem ciekaw, czy to pewnie wyszło na mobilne platformy. Zobaczę, czy to jest w ogóle dostępne na Androida, to może bym sobie w takie porównanie też pyknął, nie? No ciekawe doświadczenie, ciekawe i powiem szczerze, że
Everyone give a warm welcome to Marcus Addo, principal of Seneca Racing.
mały szok przeżyłem, jak pierwszy raz zobaczyłem. No zresztą tutaj widzicie, jak sam się zastanawiam, jakim cudem to jeszcze działa, nie?
So, you're looking for a new driver. What kind of traits does Seneca look for?
Znaczy, jakim cudem to się ukazało w takiej wersji.
Thank you. It's more of a spark of talent I'm looking for, not necessarily the driver out in front.
Swoją drogą ciekaw jestem, jak wygląda sprzedaż tego na Oculusie.
So if I see that spark out there, you better believe I'm picking up the phone and making a call.
Czy to w ogóle spotkało się z jakimś entuzjazmem graczy, bo zupełnie przypadkiem, nawet nie
Thank you, Marcus. Fantastic to have you here. The drivers are going to have to show real skill if they have dreams of participating in the Grid World Series.
śledziłem nowości w sklepie, bo nie zaglądałem tam. No teraz premiera PlayStation VR 2 jest no, powodem, dlaczego to zrobiłem. Kurczę, ale tutaj nie ma żadnych efektów takich świetnych jakichś, to po prostu wszystko jest gradientowane kolorami. No nie, no to nie ma ani cieni, nic.
Płaskie to wszystko się takie wydaje. No, rozdzielczość tego, no to ja nie wiem, czy to jest 480p. Chyba nawet nie. Nie no, może jest. O, tu jest fajny efekt.
Hey, you heard that right.
Za kierownicą.
Ado is scouting a new driver for Seneca. This could be your break. You've got nothing to lose.
Ale tak nisko siedząc, to kurczę dziwne uczucie troszeczkę.
Give it your best shot.
Normalnie jakbym tyłkiem szorował po asfalcie teraz i sobie jak Flintstonowie, kurczę. Nie no, no okej, no dobra, są wyboje, widać tam, że to nie jest płaska nawierzchnia, tylko tam są jakieś te nie wiem jak to się nazywa, te zwalniacze, czy te tarki, o, to tarka to się zdaje nazywa. Więc na to jak najedziesz, to tam czujesz różnicę wysokości powierzchni. O, to jak tutaj na przykład, to się nie udało akurat. A ciekawe, czy zniszczenia są, bo zdaje się, że w oryginalnym były zniszczenia. No ciekawe, ciekawe doświadczenie, zdecydowanie. Nie no. Okej, gra się przyjemnie, no ale to ze względu na to, że to jest core zabawy z tego właśnie z podstawki, więc to jest akurat plus. I no mnie akurat Grid Legends się podobał, ja akurat lubię serię i ogólnie lubię wyścigi, więc dla mnie to jest, no podoba mi się, tak?
Okay, two more laps. You're in a good position. Try to stick with it.
Bo daje tam frajdę i jest łatwo można, niski próg, o, to też jest fajne, tak, ograniczenie, znaczy różnica w wysokości nawierzchni. Niski próg wejścia jest, że tak powiem, do tej gry i można po prostu z miejsca czerpać z niej przyjemności. Nie trzeba się uczyć jakiegoś żmudnie i przechodzić szkoleń jak w Gran Turismo, żeby móc jeździć. <laughs> Typu zdawanie tych licencji. Tutaj po prostu wsiadasz za kółko i cię wrzucają w wir wydarzeń i to się sprawdza, nie? No bo mimo wszystko naprawdę, muszę powiedzieć, że przyjemnie się gra. Pomijając tą fabułę, Boże, przepraszam. Pomijając tą grafikę. Ale no nie ma co się oszukiwać, że no raczej spodziewałem się czegoś przynajmniej zbliżonego do tych androidowych, szczególnie mobilnych ścigałek, nie? Tam się chyba samochód rozleciał, czyli jednak jest model zniszczeń, spoko. Umowny, ale jest. Być, no. Troszeczkę mi się poprawił teraz ze względu na ogólną przyjemność z jazdy. To troszeczkę mi się poprawia w tym momencie opinia o grze. No, kwestia tutaj tego, czy jesteście w stanie przymknąć oko na tą paskudną grafikę. Swoją drogą muszę sprawdzić, kto to kurczę robi. Czy to jest jakiś zewnętrzny, ale nie no, Codemasters było, tam nie było żadnej innej nazwy firmy. No ciekawe. Mega ciekaw jestem, jak wygląda sprzedaż tego tytułu. O, wpadłeś gościu w poślizg i mnie wbiłeś, ty dziadzie.
Ale zobaczcie, ile jest tych, ile NPC-ów stoi i oni są animowani wszyscy, to nie są, to są postacie 3D. No dobra, no tutaj ma, kurczę, lekkie zdziwko mnie złapało. Spodziewałem się, że będą uproszczone jakieś, kurczę, te postacie, a tu normalnie obiekty 3D. Co prawda powtarzają się co drugi, ale
Great drive! Honestly, I don't think there's any way Ado could ignore your performance today.
jest ok. O, jakieś nawet osiągnięcia dostałem.
We've just seen some genuine talent out there down on track.
Dobra, jedziemy jeszcze. Jeszcze z jeden wyścig sobie zrobimy. Mam nadzieję, że będzie w jakiejś ciekawej scenerii. Ciekawej porze dnia. To przewiniemy, nie potrzebujemy.
Check, check.
O, dobra, mamy chyba o zmierzchu.
This is Ajit, lead engineer. We've had a few bad days with the test drivers and I still need help with the setup, so give me a few laps and please bring the car back intact.
No dobra. Uuu. Jakiś test drive. Okej.
Let's see what this car can do.
Wow.
Push it.
Tutaj troszeczkę, kurczę, czuję lekkie mrowienie w żołądku.
Okay, 22. For the first race of the series, we'll need you to keep up with Yume.
Nie wiem czemu, akurat w tym przypadku.
So while you're getting data for Ajit, just get a feel for the car.
Może po prostu już długość rozgrywki na to wpływa, ale... Nie, no jeżeli chodzi o sterowanie, to jest naprawdę spoko zrobione. Bardzo, bardzo przyjemne. Nie wiem, czy są jakieś wspomagacze włączone z automatu, bo jak widzieliście, nie wrzucałem żadnych, nie bawiłem się ustawieniami asyst i tak dalej.
Accidents happen, and in a race scenario, mistakes will cost you places.
Dobra, to tego nie wykorzystam, to nie wykorzystam tego materiału w porównaniu, ale możemy się porozglądać i poobserwować sobie otoczenie tutaj.
If you want to try a corner with a touch of handbrake, I'd like to see you control a slide.
Jak jest handbrake? Aha, tutaj mamy handbrake. Dobra. Tak, no zdecydowanie model jazdy to jest chyba największy atut tej gry, nie? Przyjemny, przystępny i łatwy do opanowania. Także spoko. Znaczy podejrzewam, że coś mniej wymagający widzowie, znaczy widzowie, gracze, to może i mogą więcej radości czerpać z tej gry.
Let's see if we can hit top speed in this section.
No mnie odrzuca jednak, kurczę, ta grafika i sprawia, że no nie będę męczył oczu za bardzo i zbyt długo.
Great time. See if you can find any more pace.
<laughs> Możecie to podciągnąć pod kategorię, kurczę, sprawdziłem, żebyście wy nie musieli. Czy nie wiem, ilu z was w ogóle ma Oculusa swoją drogą, bo to też jest tam. W sumie to jestem ciekaw, jak to jest popularne u nas w kraju. Ja akurat tego kupiłem po to, żeby na początku pandemii nieszczęsnej, bo wszyscy siedzieliśmy w domu i zaczęliśmy się nudzić i chciałem jakąś, kurczę, dodatkową rozrywkę, nie tylko dla mnie
Engine's performing near peak. Something's up with the fuel system though.
zapewnić. A i też oglądałem na YouTubie właśnie te takie trójwymiarowe filmy.
Okay, next corner is flat out, but keep it under control.
na telefonie i pomyślałem, że fajnie byłoby w jakimś headsecie. Nie chciałem się bawić w te VR-y telefoniczne, bo albo grubo, albo wcale, więc sobie zainwestowałem w Oculusa i bardzo byłem zadowolony z tego powodu, bo początki pandemii to bardzo pomogło to przetrwać i jakoś tak nie zwariować, bo a to sobie poszedłem na wycieczkę na jakąś pustynię, a to sobie poszedłem na wycieczkę do jakiejś tam kniei. <laughs> Przecież tam kiedyś nie mogliśmy do lasów, kurde, wchodzić.
Great work.
To dopiero było.
Ado did say you were good.
Swoją drogą to ciekawa historia i pewnie powstanie nie jeden film o tym, kurczę.
Wasn't wrong.
Jakie to się działy rzeczy dantejskie podczas tej pandemii. Tak czy tak Oculusa polecam na zabijanie nudy i no w sumie też nawet dbanie o kondycję trochę, bo też jakieś tam aplikacje fitness też sobie zainstalowałem.
This right-hander is great to practice a power slide.
Niektóre nawet mnie wciągnęły na dłużej, aczkolwiek <laughs> efekt nadal pozostał bez zmian, jak widać na załączonym obrazku. <laughs> O tak, prawie mi się udało wejść na ten. Poza torem. O, bo ja muszę przejazd, kurczę, zrobić cały. O Jesus. Dopóki chyba nie przejadę całego okrążenia, to mi nie zaliczy. No zdecydowanie, bardzo ciekawy case.
Okay, big push to the finish line now.
Finish line, dobra. Pierwszy, nice. Dobra, zróbmy jeszcze, bo powiem wam, że przyjemnie się gra. Zróbmy sobie jeszcze jeden wyściżek i dam wam spokój. No dawaj, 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 dawaj. Dobra, ładowanie jest dosyć długie niestety. To taka troszeczkę pięta będzie achillesowa tego. No ale no z drugiej strony to też nie są jakieś...
There's Seneca's number 22 on the grid, taking the leap to semi-pro.
Ja mam tego Questa już 2 lata. Moskwa.
And as Marcus Ado has gone through all of his reserves, they really are Seneca's last hope.
Absolutely, it's a tough position to be in. If they drop out for any reason, Yumi Tanaka will be racing on her.
Ale paskudnie to wygląda.
All right, 22. Remember what Ado said.
Dobra, ostatni wyścig akurat ten nasmrodzimy Putinowi.
Just try and keep up with Yume. Bring the car back in one piece.
Myślę, że idealny na zakończenie, kurczę. Zobaczcie jak ten, nie wiem czy to też widzicie, czy to po prostu jest efekt jakiegoś błędu w grze.
And this is your first race. There's no need to push the car to the limits. Just give us a good drive.
Ale jakoś jak poruszają się
Follow Yume's lead.
Show me what you've got.
te wycieraczki, to jakoś dziwnie, kurczę, zniekształcają obraz w momencie tam przejścia na wysokości moich oczu, powiedzmy, nie?
Jezus Maria. Strasznie ten śnieg wygląda. No co prawda w trójwymiarze to on tam robi takie wrażenie. Trochę mi to przypomina, nie wiem czy pamiętacie, jak za dzieciaka były te takie trójwymiarowe teledyski Fasolek zdaje się w TVP, w telewizji. Co tam w jakichś czasopismach można było kupić te trójwymiarowe okulary z folią niebieską i czerwoną i można było oglądać sobie wtedy trójwymiarowe teledyski Fasolek. I to dosłownie przypomina taki efekt, kurczę, ten śnieg w tym momencie. Kiepsko to <laughs> wygląda, nie? No ja pierdolę. Ale z drugiej strony to takie, kurczę, retro, można powiedzieć, troszeczkę ta gra teraz się prezentuje. Mówię, to jest poziom PS1? No, coś takiego bym powiedział. Już nawet Dreamcast i jego Metropolis Street Racer zdaje się lepiej wygląda. A też, kurczę, można było jeździć tak po takich metropoliach, nie? Swoją drogą to nie... A nie, bo to potem był projekt Gotham Racing. Grid to był... Kurczę, to teraz... Oho, dobra, to lekcję historii muszę odrobić, chyba że ktoś z was mi w komentarzu napisze. Skąd się Grid wziął? Race Driver Grid to był? Czyli od Colina? Kurde, już nie pamiętam. Muszę sobie prześledzić tą ewolucję tej serii. W sumie to może być fajny temat na materiał, żeby zrobić to. Nie wiem, jak bardzo by się wam chciało oglądać coś takiego. O, ten koleś sam się wywalił, dziwne. No ale jak narzekałem na Gran Turismo 7 na PSVR 2, że tam nie ma uczucia, znaczy inaczej, uczucie pędu jest, ale nie ma uczucia wgniatania w fotel, no to tutaj tego nie ma ewidentnie już w ogóle. <laughs> No niesamowicie to wygląda, ja pierdolę. Znaczy niesamowicie w sensie, że zaskakująco, że jeszcze kurczę tak gry mogą w obecnych czasach wyglądać. Ja mówię jakieś, rozumiem jakieś indyki albo nie wiem, gry, które są stylizowane na które mają oprawę stylizowaną na retro, to tam jestem w stanie zrozumieć. Ale tutaj chyba to nie było tego zamiaru przy tworzeniu tego. Tu ewidentnie wychodzą ograniczenia platformy niestety.
Not bad. I expected you to be out already.
No niestety, kurczę, mówię, 2 lata już ma ten sprzęt, co najmniej, bo to chyba nawet chyba więcej, bo ja kupiłem go w 20. To teraz trzeci rok jest już. No kurde, to ma swoje lata. Ciekawe, kiedy wypuszczą trójkę. Czy wypuszczą w ogóle, bo ten Quest Pro to taki bardziej biznesowy ma zastosowania. Nie wiem, czy można na nim grać. Też muszę sobie zerknąć. Akurat jak przeczytałem nagłówek, że ma być Quest Pro biznesowy, to już sobie darowałem jego tam śledzenie tematu. Tym bardziej, że tam cena chyba była, że cena powala. Więc sobie dałem spokój.
O kurde. Dobra, wygram ten wyścig, żebyście wy nie musieli. I wydam też ostatni werdykt, kurde. No dobra, jakieś części samochodów leżą, nie? Czyli są jednak jakieś uszkodzenia takie mocne fizyczne. Ciekaw jestem, czy słyszycie teraz chrapanie Ragnara, bo się położył obok mnie jakiś czas temu i właśnie zaczyna piłować. Teraz do mnie to dotarło. No cóż, będziecie najwyżej mieli ciekawy ambient w tle. A niestety Ragnar lubi i umie piłować, kurczę, dosyć donośnie. Okej. Chyba na ostatniej prostej jesteśmy teraz. No ta noc dużo maskuje tutaj w tej oprawie, nie? I nawet jest przystępna, akceptowalna. Dobra, zobaczmy, co my tutaj... Jeszcze to nie jest pełno. Kurde, ile to jeszcze zostało? Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. No już mógłby się skończyć ten wyścig, powiem szczerze. A ten Oculus jest...
Great drive!
O, dobra.
What a win!
Okej. Niech to zaliczy. Ciach i kolejne osiągnięcie. Dobra, moi mili, tak wygląda nasza... No dobra, chyba zatrzymało się nagrywanie. Więc tutaj pojawi się w tle jakiś obrazek dodatkowy. Tak wygląda jedna z pierwszych gier wyścigowych właściwie, które grałem na Oculusie i jest ona wyjątkowo interesującym przypadkiem, tak jak powiedziałem na początku. I moim zdaniem też idealnie wyjaśnia, dlaczego takich gier nie ma zbyt wiele. Tak czy tak, dla samego jedynym właściwie plusem podejrzewam, że to jest ta sama zawartość co na dużych konsolach. To jest jeden plus, bo ta gra jest naprawdę przyjemna i fajnie pomyślana. Drugi plus to model jazdy, który też odpowiada temu z dużych konsol. I to jest drugi plus. A reszta?
Nie próbowałem multiplayerem, bo to są tylko pierwsze wrażenia i też nie zamierzam raczej więcej spędzić czasu z tym tytułem, ale jak ktoś byłby ciekawy i posiada Oculusa, to może i się skusi na to. No cóż, dzięki serdeczne za oglądanie. Mam nadzieję, że takie pierwsze wrażenia, jeżeli Wam się podobają, to możliwe, że zagoszczą na dłużej. Nie będą się oczywiście ograniczać tylko do gier VR-owych, bo będę tam rzucał różne gry premierowe i tak dalej na zwykłe konsole, że tak powiem. Akurat teraz to mi przykuło uwagę i pomyślałem, że fajnie byłoby Wam pokazać przypadek wyjątkowo intrygujący. No nic, dzięki serdeczne za oglądanie. Jak dobrze pójdzie, to jutro albo w piątek wleci recka PSVR 2. A potem zobaczymy. Może w końcu się uda zrobić jakiegoś live streama w tym tygodniu. No nic. Dzięki serdeczne za oglądanie jeszcze raz i do zobaczenia już wkrótce. Pa, pa.